Dobry wieczór wszystkim. Dzień zapowiadał się świetny, aż kurwa do momentu, aż dostałem zdjęcie kurwa z parkingu. Mój drugi motocykl został przesunięty, pomimo iż nie miał z tyłu koła, bo nie mam z tyłu koła założonego, bo ściągnąłem na chwilę. I jadę kurwa zobaczyć, czym go nie porysowali i czy go nie rozdupcyli. A jak się tak stało, to samochód tam stoi, tablice rejestracyjne mam, bo akurat dziewczyna robiła zdjęcia. Podobno jakaś laweta się tam nawet kręciła. A że kurwa, myślę, że dopadnę kurwa gnoja. A jak nie, to będę dzwonił na policję. Jeszcze tylko zobaczyć, czy tam się coś stało, czy nie. Mam nadzieję, że się coś stało. Mam taką nadzieję, że kurwa coś porysowali. Coś kurwa pogięli. Mam nadzieję taką. Bo motocykl i tak yy, ten zatarty silnik ma. A że stoi, to stoi. To po chuj go kurwa ktoś rusza. Ale klnę, jestem taki zły. Normalnie jak dostałem zdjęcie, to zacząłem się tak telepać, że szlak jasny trafi normalnie. Cały się telepałem aż. I dalej jestem taki wkurwiony. Ło, masakra normalnie. Ale ten... Ale ktoś yy, po prostu przesunął go. Tylko się zastanawiam teraz, czy jak yy, wyjeżdżałem wcześniej do roboty, to czy, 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 czy włączyłem nagrywanie tak jak on stał wtedy. Mam nadzieję, że włączyłem, bo wtedy, wtedy będę miał dowód, że go ktoś kurwa przesunął. I że coś, coś, ktoś coś z nim zrobił. Ale ja nie rozumiem tego, no kurwa. Stoi motocykl, stoi samochód obok. Po chuj to ruszać, kurwa, no tyle miejsca na parkingu. No ale ktoś to, nie wiem, ktoś jest naprawdę idiotą skończonym. Żeby wkurwić człowieka tak, to normalnie już kiedyś, kiedyś parę razy mi się tak wpieprzali w to miejsce. No ale to ci, co mieszkają tam obok. Ale żeby, kurwa, przesunąć motocykl czyjś, czyjąś własność, własność ruszyć, to już jest naprawdę, kurwa, szczyt chamstwa.
I ja nie rozumiem tego. Ja bym kurwa nie ruszył nikogo, ni, niczyjej rzeczy kurwa, bo to jest czyjeś, ktoś za to zapłacił, ktoś o to kurwa dbał, nie dbał, to jest nieważne, ale żeby komuś kurwa ruszyć czyjąś rzecz, nawet przesunąć, to jest... Zwłaszcza, że ja tam o tego Kawasaki ta, tam trzymam, nie? Normalnie, kurwa, taka nerwa, taki, taki wnerw mam, że jadę powoli, żeby się kurwa co nic nie stało. Bo normalnie szybciej <laughs> jadę tędy. No ale dobra. Już mi się nie będę ten, ten, zaraz, zaraz zobaczycie. Zaraz w sumie zobaczymy razem, czy tam kto co ruszył, czy nie. Dobra, to wracam za chwilę. Co za kurwa jebana. No, motocykl jest kurwa rzucony. Rzucony jest w bok. Tak. Na stopce już nie stoi. No, także bardzo ładnie ktoś sobie to zrobił, wymyślił. Bardzo fajnie. No i fajnie. No i dzwonię na policję. No i git. Bardzo się cieszę z tego powodu. Nie będę niczego dotykał. No, jakieś kurwa ścierwo tutaj stoi. No i git.